Witam serdecznie w Bez Tabu, programie, w którym rozmawiamy o seksie. Jak bardzo kompleksy wpływają na nasze życie erotyczne, opowie nasz stały gość, specjalista seksuolog dr Andrzej Depko.
Dzień dobry.
Panie doktorze, mail pierwszy mówi o bardzo typowym problemie, ale o dość nietypowym do niego podejściu. Proszę posłuchać. Dobry wieczór. Jestem młodym, bardzo atrakcyjnym mężczyzną. Rzekłbym nadmiernie zadbanym. W pewnym stopniu narcyzem, więc nie brak partnerek, które chcą mi towarzyszyć w łóżkowych ekscesach. Mam jednak kompleks na punkcie mojego penisa, który według mnie jest za mały. Ma 13 cm w stanie wzwodu. Do tej pory po stosunku nie zdarzyło mi się, aby jakaś kobieta nie prawiła mi licznych komplementów na temat tego, jak to było cudownie i wspaniale, choć jestem pewien, iż to na skutek tego, że podczas każdego stosunku stymuluję partnerkę wiele razy do uzyskania orgazmów, czy to pochwowych, czy łechtaczkowych, jednakże za pomocą głównie ust, języka czy palców dłoni, a spowodowane jest to obawą przed krytyką i wyśmianiem ze strony partnerki. Do tej pory wszystkie moje kompleksy udawało mi się za pomocą techniki zamieniać w atuty. Na przykład miałem krzywe zęby, chirurgia skutecznie mi pomogła. Nie wiem, czy problem pojawia się stąd, że każde moje kompleksy udawało mi się do tej pory za pomocą nauki usunąć, czy po prostu chcę być jeszcze lepszym partnerem łóżkowym. Chciałbym się dowiedzieć, czy da się jakoś, choć o kilka centymetrów, skutecznie przedłużyć, powiększyć mojego penisa. Pamiętam wypowiedź doktora, w której krytykował wszelkiego rodzaju pompki, tabletki i żele. Jednak skoro tyle tych rzeczy zalewa rynek, to może jest w tym choć cień skuteczności? A może jakaś operacja chirurgiczna rozwiąże mój problem? Bardzo proszę o pomoc i jasną odpowiedź. Pozdrawiam.
Oczywiście, jeżeli zabiegi chirurgiczne do tej pory pomagały w leczeniu kompleksów naszego internauty, nie ma żadnego powodu, żeby i tym razem zabieg operacyjny nie wyleczył go z tego kompleksu, z którym tak się stara uporać. Prosty, nieskomplikowany zabieg operacyjny, polegający na podcięciu więzadeł, które podtrzymują część taką wieszadłową prącia ukrytą w jamie brzusznej, spowoduje, że prącie się wydłuży o 3 cm. Mam nadzieję, że już wtedy 16 cm wystarczy do zaspokojenia ego naszego internauty, ponieważ pochwa dorosłej kobiety liczy sobie 5 do 6 cm. Zatem, żeby przyjąć członek 13 cm, musi się wydłużyć już dwukrotnie.
Zatem 16-centymetrowa, może nawet uda się uzyskać 17-centymetrowa, będzie musiało się trzykrotnie wydłużyć. No to już powinno zaspokoić przekonanie naszego internauty, że został niezbyt hojnie obdarzony przez naturę. Nie wiem, z czego ten kompleks wynika, bo jeżeli uzyskuje informacje od partnerek, że one są szczęśliwe, że one są zadowolone, że jakby sytuacja, w której on wyobrażał sobie, że ten jego członek nie jest w stanie spełnić pokładanych w nim nadziei, zobligowała go do tego, żeby ruszyć głową, żeby nauczyć się różnego rodzaju technik, które spełniają oczekiwania o kobiet, które wychodzą po każdym kontakcie z jego sypialni przeszczęśliwe, nie zwracające uwagi na to, że ten członek miał tylko 13 centymetrów, to znaczy, że problem jest w głowie.
Zdecydowanie.
To znaczy, że problem jest w głowie. To znaczy, że nie chcę i nie słucham tego, co się do mnie mówi. Zatem nie pozostaje nic innego, jak udać się kolejny raz na zabieg operacyjny. Ten zabieg operacyjny uwolni te brakujące 3 czy 4 centymetry i pozwoli na spełnienie swoich oczekiwań, bo innej drogi nie widzę.
Panie doktorze, mail drugi, mówiący również o kompleksie, ale wydaje mi się spowodowanym jednak zachowaniem partnera naszej internautki. Proszę posłuchać. Witam. Rozpoczęłam współżycie z chłopakiem, którego bardzo kocham. Niepokoi mnie jednak to, że podczas seksu on nie może uzyskać orgazmu ani wytrysku. Ostatnio zasugerował, że to moja wina, że jestem dla niego za luźna. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale może on ma rację. Jak mogę to sprawdzić? Teraz, gdy się kochamy, ciągle o tym myślę. Próbuję go jakoś ścisnąć tam w środku, ale on mówi, że nic nie czuje. Czy to wymaga operacji?
A nie wiemy, ile lat mam, bo oczywiście jeżeli jest po 3 porodach, to istnieje prawdopodobieństwo, że doszło do mikrouszkodzeń ścian pochw, które powodują, że ona jest jakby, ściany są bardziej wiotkie. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z młodą kobietą, to znaczy nie mamy powodu przypuszczać, że napięcie jej ścianek pochwy jest zbyt luźne.
A jak to można sprawdzić? Bo ona o to pyta.
Możemy raczej przypuszczać, że jej chłopak, który na przykład może mieć utrwalony nawyk masturbacyjny, jest przyzwyczajony do ściskania członka ręką z określoną siłą i jakby on potrzebuje do tego, żeby uzyskać wytrysk, taką siłę odczuć na trzonie prącia, jaka była do tej pory udziałem jego ręki. Nawet najlepiej wytrenowana ścianki pochwy, jeżeli kobieta będzie ćwiczyła na przykład sobie mięśnie Kegla, nie jest w stanie doprowadzić do tego, żeby uzyskać taką samą kurczliwość.
To w tym wypadku to nie ona powinna się poddawać zabiegowi operacyjnemu, tylko powinien podjąć takie kontakty seksualne w pozycjach, które są zalecane dla mężczyzn, którzy mają utrwalony nawyk masturbacyjny. Jeżeli ma wątpliwości dziewczyna, czy to wina nie leży z jej strony, bo tak jej zaindukował partner, powinna w pozycji leżącej wprowadzić sobie dwa palce do pochwy i spróbować ścisnąć mięśnie jamy brzusznej przypominające właśnie wypieranie, jakby chciała te palce wypchnąć ze ściany pochwy. Jeżeli będzie czuła wyraźny ucisk na palcach, wyraźny i mocny, to oczywiście to napięcie ścianek pochwy jest prawidłowe. Jeżeli nie będzie czuła takiego napięcia, to być może rzeczywiście ten aparat jest w jakiś sposób luźniejszy i wtedy zalecane jest ćwiczenie zgodnie z zestawem ćwiczeń, jakie można znaleźć w każdym podstawowym podręczniku seksuologii, czy też udanego życia seksualnego i poprawić sobie tą kurczliwość.
Panie doktorze, e-mail trzeci. Nie wiem, czy kierowany do właściwego specjalisty, no ale przyszedł na adres redakcji, więc przeczytam. Jestem gruba, to znaczy nie monstrualnie, ale tak dosyć. Mam około 10 kilo nadwagi, obwisły brzuch i celulit na nogach i pupie. Próbowałam wielu diet, ale po prostu mam tendencję do tycia i za każdym razem, gdy trochę schudłam, po miesiącu waga wracała. Kiedy jestem naga, nie mogę na siebie patrzeć. Lubię seks, ale nie mam nikogo na stałe. Gdy już ktoś zdecyduje się na przelotny seks ze mną, robię wszystko, żeby nie zauważył, jaka jestem obleśna. Gaszę światło, wciągam brzuch i układam ciało tak, żeby wyglądało atrakcyjnie. Skutkiem tego nie myślę o własnej przyjemności i oczywiście nie mam orgazmu. Jestem z tego powodu strasznie nieszczęśliwa. Mam ochotę przepraszać, że żyję i mam swoje potrzeby. Wiem, że powinnam udać się do jakiegoś specjalisty, ale nie mam niestety na takie rzeczy ani pieniędzy, ani czasu. Czy mogę sobie sama poradzić z moimi kompleksami?
Odpowiedź brzmi nie, ponieważ jeżeli do tej pory nie poradziła sobie nasza internautka ze swoimi problemami, nadal przybywa na wadze, to więc albo powinna się udać najpierw do endokrynologa, żeby zobaczyć, jaka jest przyczyna jej takiego metabolizmu. Dwa, do dietetyka celem ustawienia odpowiedniej diety, która w odpowiednich proporcjach pozwoli na dostarczanie organizmowi niezbędnej ilości kalorii, a uchroni ją przed tyciem. Trzy, być może skontaktowanie się z psychologiem, który z jednej strony przeprowadzi z nią taki trudny proces samoakceptacji siebie, tego, żeby ona najpierw siebie polubiła taką, jaką jest, żeby zrozumiała, że taka, jaka jest, to też się może podobać, że są mężczyźni, którzy lubią kobiety przy kości, Że są mężczyźni, którzy będą rozkoszować się jej własnym ciałem, tylko że ona musi umieć być dumna ze swojego ciała. Samemu nie można sobie pomóc. Jeżeli stwierdzam na samym początku, że nie mam czasu na to, żeby, jakby w konkluzji swojego listu, że nie mam czasu na to, żeby sobie pomóc, no to nic więcej
Czasu i pieniędzy, panie doktorze.
czasu i pieniędzy. Jeżeli zdecyduję się na to, że chcę coś zrobić w swoim życiu, to można popracować na tyle, żeby zarobić pieniądze na to, żeby coś w tym swoim życiu zmienić.
Czy wizyta u seksuologa jest konieczna?
Na tym etapie nie. Powiedziałem, endokrynolog, który wizyty są bezpłatne, dietetyk również. Pozostaje kwestia psychologa i to też, jeżeli gdzieś przy którejś z poradni państwowych również te wizyty będą bezpłatne. Tutaj zaburzone życie erotyczne jest zaburzone wtórnie z powodu tych problemów, o których mówimy.
Ona sama jakby jest tego świadoma, tak się wydaje.
W związku z tym nie seksuolog, tylko ci specjaliści, którzy pomogą jakby wykreować swoją sylwetkę, swoje własne ja od początku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Moim i waszym gościem był specjalista seksuolog dr Andrzej Depko. Jeżeli chcecie zadać pytanie naszemu ekspertowi, kierujcie je w mailach na adres beztabu@wp.tv. Zachęcam też oczywiście do brania udziału w dyskusji, która toczy się na forum poniżej. Dziękuję i do widzenia.